Zabawa niewidomego psa. Proszę bardzo, jak pięknie sobie potrafi sam znaleźć zabawę, wynaleźć. Proszę bardzo. Tylko to pieszczenie jest przez cały dzień. Od rana do wieczora. Zwariować można. O. On pięknie potrafi znaleźć tą piłeczkę, jak mu gdzieś wpadnie między inne. Naprawdę. Niczym nie różni się od w pełni sprawnego, widzącego, zdrowego psa. Pokaż, jak się bawisz, Kajtuś. Pokaż, pokażemy wszystkim. Może dzięki temu ktoś też zaadoptuje niewidomego psa. Pięknie sam sobie przynosi piłeczki. Tak, Kajtusiu, pokażesz, jak się pięknie bawisz? Pokaż wszystkim. Pokaż wszystkim. Może jakiegoś twojego kolegę też ktoś zauważy i zechce adoptować. Pokaż, Kajtusiu, jak ty się pięknie bawisz. No i to jest <laughs> punkt kulminacyjny. I w tej chwili Kajtek nie odpuści. Zaraz zacznie szczekać, żeby mu wyciągnąć. No niestety, <laughs> ale tak mamy co chwilę. Najpierw spróbuję sam, jak się nie uda. Proszę bardzo, tak będzie. No. I tak mamy przez cały dzień. Jesteśmy wszyscy tak wyćwiczeni, tak nas Kajtek wyszkolił, że nawet gdybyśmy nie chcieli, to i tak musimy niestety mu wyciągnąć, bo on nie odpuści. Kajtunia, a weź inną piłeczkę, Kajtuś. Nie, to by graniczyło z cudem. Uparł się na tą, tą się bawi, ta musi być. No daj, Kajtuniu. Wiktoria, wyciągnij mu piłkę. Proszę. Już, zaraz ci Wiktoria wyciągnie. Zobacz, może poleciała, chociaż ona nie poleci daleko. Musi być z tej strony. Wiktoria szuka piłeczki Kajtusiowi. Kajtuniu. No, poszedł zobaczyć dokładnie, gdzie jest. Dokładnie, tak. Będzie też zaglądał, bo on też zagląda, kontroluje też. Dokładnie kontroluje, czy oby na pewno tą ma wyciągniętą. Proszę bardzo. Masz, Kajtusiu? To ta? To była ta piłeczka? No, Lump jeszcze potrafi zrobić tak, że specjalnie ją nosem pcha, żebyśmy mu się nachylali, wyciągali. Jest po prostu niesamowitym psem. Ja myślę, że większość takich psów niewidomych taka właśnie jest.
Ja mówię, mimo to, że to niby jest staruszek, no bo ponad 10 lat to już nie jest młody pies, to i tak zachowuje się tak, jakby był młodziutkim szczeniaczkiem. Czyli mamy dwa w jednym, bo ja szczeniaka nie bardzo <laughs> chciałam. Szłam po starszego psa. Niekoniecznie niewidomego, ale na pewno starszego seniorka. No to mam seniorka niewidomego, a przy okazji szczeniaka w jednym. Tak będzie się bawił przez cały dzień. On tylko się wycisza w momencie, jak nikogo nie ma w domu, to wtedy śpi. A jak jesteśmy, to cały dzień się bawi. Od rana do nocy wyszukuje sobie zabawy albo brojenie i to jest jego ulubiona forma zabawy.